Shooting stars.
Didn't even get to cross.
Hej, cześć, witajcie moi drodzy widzowie, z tej strony TaksiZRT, witam was w kolejnym odcineczku z serii Zagrajmy Razem w Shakes and Fidget. Słuchajcie, no to co, nagrywamy kolejny odcineczek, żeby nie przedłużać. Siemanko, nagrywam. Pozdro całą gildię. Pozdrawiam wszystkich, słuchajcie, was, ci, którzy do mnie napisali. Wybaczcie mi, bo po raz kolejny nie będę czytał wiadomości. No kurczę, dostaję naprawdę masę ich od was i po prostu ciężko, ciężko to ogarnąć wszystko i tak dalej, po prostu, no wybaczcie mi, wybaczcie mi. Słuchajcie, mam 50k kasy już coś, to co wszystko miałem wpłacić do gildii, to wpłaciłem dzisiaj. No, pozdrawiam, naprawdę pozdrawiam całą swoją gildię, jak wiecie, dalej jesteśmy top 1, dalej wygrywamy i tak dalej. No, widzę nieśmiertelka, słuchajcie, trzeba kupić. Chociaż nieśmiertelkę mam już do 15 czerwca. No, spoko, nie? Całkiem spoko. Dobra, słuchajcie, o, widzę, że zręczkę tutaj mam. Ua, niby zręczka weszła, tak? Ale teraz mało tego wchodzi. O, i tutaj mam jeszcze lepszą itemkę, kurczę. No niby tak, no niby wszystko git, że lepsze, ale słuchajcie, trzeba jeszcze dbać o naszą kondyszkę. I coś w tą kondyszkę trzeba zainwestować. Tego nie, bo akurat tam mamy dobrą itemkę. Oj, szczęście, szczęście. Dobra, jeszcze raz odświeżymy. Ojej, ojej, szkoda, że braki, braki, mamy straszne braki. Dobra, to się przyda. Wytrzymałość 164, trochę słabo. O, wytrzymałość, ale... Niby 100, czekajcie. No dobra, przeliczając, słuchajcie, może i to nam się opłaci faktycznie. Dobra, sprzedajmy to w ten sposób, tutaj hopsa. No i na razie niech tak zostanie. Dobra, słuchajcie, dam sobie troszeczkę dzisiaj w szczęście. No dam dzisiaj w szczęście z tego względu, że dałem w inteligencję i w siłę tyle, że po prostu to przewyższyło moje szczęście, a szczęście jest ważniejsze. Tak, tutaj sobie damy jeszcze, no damy sobie, żeby już te 2400 wskoczyło. A, no i tutaj w sumie nie starczy mi już do 1000 docisnąć, ale do 980, 800 może być. Dobra, jeszcze trochę w szczęście będzie nam potrzebne, przyda się. No i jazda, jazda.
W sumie mam ledwo 12%, no to słuchajcie, jest dość mało. No ale nic z tym nie zrobię. No, to co? Pozdrawiam, słuchajcie, wszystkich, pozdrawiam, naprawdę pozdrawiam. Mamy godzinę 22 dopiero, więc w sumie nie jest jeszcze aż tak źle. Słuchajcie, no zrobiłem dzisiaj wszystkie misje. Mamy dzisiaj event. Jaki to jest event? To są chyba epickie itemy, jeśli się nie mylę. Tak, są, słuchajcie, epickie itemki. Grzybiarz, jak tam grzybiarz? Dzisiaj nie ma tego na 20% grzybów, co? No a szkoda, tak czy inaczej musiałem, słuchajcie, trochę tych grzybków kupić. Za chwilę będziemy sobie kogoś atakować, a na ręce zaatakujemy sobie na przykład no Lumiera, przykładowo, nie? O, widzę, że ostatnio spadłem w rankingu i to sporo. Kto mnie atakował? Kto mnie zaś atakował tak bardzo w tym rankingu? Zaraz zobaczymy walki. No, w sumie to różnie mnie atakowali, co? No dzisiaj na przykład Mixtape, no różnie bywało, wiadomo. Blondie? Po co on mnie atakował z gildii jest? A może do klasera faktycznie. No tak czy inaczej, słuchajcie, no pół wygrywam, pół przegrywam, wiadomo jak to jest. Dobra, która 292, ale tak jak mówię, nie dbam o ranking. Ranking jest dla mnie naprawdę tak mało potrzebny, że po prostu o niego nie dbam. Dobra, jeszcze teraz wejdę sobie tutaj, słuchajcie, i zaraz sprawdzimy, czy dajemy radę z jakimiś potworkami. Data, to było tutaj, tak? Tak, Dungeons. No i przykładowo, jak tam lożki, jak stoimy z lożkami? Tutaj 9 na 10. Dobra. Jeszcze lekka popita. No i zobaczymy. Czwarty loch. Tutaj mam 9 na 10, tak? Czyli Octopus. 78%. Ok, no to sprawdźmy. Sprawdźmy, skoro mamy aż tyle procent na wygraną, to... Nie no, chyba wygram. Chyba powinienem, przynajmniej tak mi się zdaje. W sumie to teraz to ja to widzę średnio, nie? Nie żeby coś. Ale te 70% na wygraną, słuchajcie, jest lekka przesada. Nie wiem dlaczego przegrałem, pominę ją teraz.
Co jest? Ej, dwa razy przegrałem z osobą, z którą powinienem na luzie wygrać, nie? Dla mnie to jest masakra. Dobra, w sumie trafił się w miarę fajny jakiś tam pasek. Może być, może być. Nie narzekamy. No ale a tutaj 34%, tak? No dobra. I teraz tutaj 7 na 10 mam, więc Swamp Dragon. Tutaj jeszcze mniej mam szans. Dobra, 6 na 10, czyli to, tak. Tu jest 3 na 10, więc 20, o Jezu. A tam na pewno nie, tam na pewno nie mam zbyt dużych szans. No dobrze, słuchajcie, spróbujmy zrobić tego kapitana korsarzy. Może jest szansa, w sumie zawsze szansa jest na wygraną, bo mam o 400 więcej zręczności. To jakąś tam przewagę no musi mi dawać. O, widzę, że idzie całkiem w miarę, dopóki jeszcze unikam. No i te uniki się chyba... Nie, nie skończyły się w sumie jeszcze. Okej, idzie całkiem w miarę spoczko. Aj, nie daj się trafiać! Dobrze, dobrze, jeszcze jeden strzał, jeden celny, jeden. O, shit, o. Nie, no ja chyba dam mu radę teraz, co? Jest! Jest! Mamy łuczek na szczęście, tylko... No dobra, wiecie co, można zryzykować. Co? Ale teraz 37% nakryta, słuchajcie. No... Ciężko mi by było to po prostu sprzedać, nie? Dlatego... A czekajcie, dobra, czyli mamy już ogólnie czwarte zakończone. Dobra, to się udało. Teraz piąte. 7 na 10 to jest tutaj, tak? 23%, bo on ma 108, tutaj 6 to jest 3. No dobra, spróbujmy pokonać tego przeciwnika. Wściekły wilk, dokładnie tak, słuchajcie, jest to mag. Z magiem zawsze mam małe szanse. Aj, żeby nie ten kryt, to bym go pokonał. Spróbujmy jeszcze raz. O, widzę, że tutaj kryt na początek wpadł. No, może jeszcze jakiś kryt wpadnie. Ajajaj, no szkoda, szkoda, słuchajcie, ale... No są szanse na wygrane i to są ogromne szanse. Ja jestem nawet przekonany, że wygram. I wygrałem. Tak jak mówiłem, słuchajcie, tak zrobiłem. Pięknie, no i tutaj mamy już, o, wspaniale, kolejna itemka do klaserka. Dobra. I teraz tak, czekajcie, gdzie tutaj 7, dobra, 4, teraz tutaj, tak, 29%, no dobra, możemy sprawdzić, możemy zobaczyć, czy damy radę. Chociaż sporo już wydałem grzybków na ten odcinek, ale dobrze, no lecimy.
Widzę, że na razie unikam i to sporo. Dobra, jest kryt. Dobrze, że unikam. Chociaż zaraz, no już przestałem unikać. Wiecie co? No nie wiem, czy inwestycja. Wydaje mi się, że to nie jest, słuchajcie, dobra inwestycja. Sprzedajemy ten łuczek. No niestety, żeby był do wszystkich cech, byłoby naprawdę super. Ale nie był, więc no cóż. Dobra, 1000 już, 1000 nabitych punktów, znaczy ogólnie wytrzymałości, spoko. To się na pewno nam przyda. I zaatakujmy sobie tą, tak? Nie, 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 nie. Tutaj musimy atakować. O, ślizły blob, jeszcze raz. Dobra. Przypominam, że mam 94 poziom. No i powinienem dawać radę w sumie, no bo mam dużo więcej zręczności, tak? O 500, no to jest mega różnica przynajmniej. Tak mi się wydaje, że to jest mega różnica. Powinienem chyba dawać za pierwszym razem jej radę. No 45 KHP, serio? 77 KHP, serio? Jaki peszek. Dobra, udało się, no ostatecznie się udało, ale to mnie nie zadowala, słuchajcie, no po takim czasie. Ile razy trzeba próbować, żeby dać radę, no to jest wkurzające. Dobra, no nieważne, słuchajcie, nieważne. Poświęcamy troszeczkę grzybków, chociaż są w miarę drogie, ale co tam nam szkodzi? Dobra, czyli teraz tak, teraz mamy największe szanse, słuchajcie, na tego Dragora, chyba. Mogę się mylić. Tylko żeby on nas, słuchajcie, nie trafiał za często, no bo to też jest takie pół na pół. Jeśli nas nie będzie trafiał, on na przykład tak jak teraz, no i tak jak teraz, no i tak jak teraz. Nie, słuchajcie, 2000, jak on ma 2000 siły i mnie tak często trafia, to dla mnie jest mega zaskoczenie, naprawdę. Mega zaskoczenie. Sprawdźmy jeszcze raz, czy damy mu radę, chociaż tym razem. W sumie te kryty ładne wchodzą po 100k ponad, no ale spójrzcie. No dobra, na razie unikam. I jest kolejny unik. I mamy kryta z mojej strony. I mamy z jego. Jeszcze żyję. Jeszcze żyłem. Jeszcze żyłem przed chwilą. Dobra, widzę, że nie ma szans. Co? Nie, nie, nie ma szans, słuchajcie. Ja odpuszczam. W tym momencie odpuszczam, słuchajcie, mamy tutaj już 50 lożków za sobą pokonanych. No cieszę się. W sumie ci powiem, że nie zdobyłem żadnego fajnego itemka. Poza tym nawet go nie szukam teraz w karczmie.
Wydaje mi się, że to jeszcze <laughs> nie czas na szukanie itemków w karczmie. A poza tym nie mam zaufania do eventów epickich, co już się zdążyliście przekonać na odcinku z S30. Nie chcę tego po raz kolejny udowadniać. Słuchajcie, mam 90 grzybków. Starczy mi to mniej więcej na jeszcze jakiś tydzień. Za tydzień znowu trzeba będzie kupywać kolejne grzybki. No ale staram się, słuchajcie, oszczędzać. Staram się teraz oszczędzać, żeby tego po prostu było coraz mniej i tak dalej. Żebyśmy robić... O, Info TV. Co tutaj o tym TV? Dla zainteresowanych. O, proszę. Dobrze, aż wejdę. Słuchajcie, sprawdzimy, co jest z tym... A jak ja tutaj miałem? No dobra, tak czy inaczej ja sobie, słuchaj, to sam wejdę i ogarnę to. No a was będę zapraszał na kolejny odcineczek. Myślę, że się podobało. Słuchajcie, zrobiliśmy kilka lożków. Mamy 77% klasera. No i w sumie wyszło nam, no. Wyszło tak jak trzeba i jest gites. Tylko że teraz to mi się zaraz będzie kończyć. Ja nie mogę i zaś trzeba będzie odświeżać, nie, i tak dalej. Kurde, no lipcia, lipcia, ale cóż no. Nic nie poradzę. Mamy coraz mniej grzybów, a są potrzebne nam. To co? Trzymajcie się wszyscy bardzo mocno. Zapraszam was na kolejny odcineczek z serii Zagrajmy Razem w SF. Piona, trzymajcie się.
Didn't even get to cross.